Tu nikt nikogo nie ciągnął. Tylko było zaproszenie, na które można albo nie musiało się odpowiedzieć i nikt nikomu z tego powodu by krzywdy nie zrobił. Jeśli pojawia się taka masa ludzi, to znaczy, że czuli potrzebę. Powiem więcej, jeśli jest tak, że przyjeżdżają ludzie sto kilometrów za Warszawy z północy, przyjeżdżają ludzie z dalekiego Śląska, z Cieszyna, z Hrubieszowa, Zamościa, Lublina, tam, no i cała tutaj południowa Polska, ja myślę, że nikt nigdy naraz, nigdzie na Podkarpaciu, a pewnie i w Mazowieckim, i, i w, w Małopolskim naraz tyle motorów nie widział. Więcej bywa w Częstochowie, gdzie ciągnie cała Polska i było ponad dziesięć tysięcy tydzień temu. Więcej na pewno bywa na lotnisku w Warszawie, ale tam jest impreza komercyjna. Tam są wystawy samochodów, pokazy, popisy, konkursy. Tutaj przyjechali tak naprawdę na mszę świętą i na paradę. To są zupełnie dwie różne imprezy. Pewnie jakoś jest to potrzebne, skoro tyle tych ludzi jest.
Woła cię, Woła cię, szuka cię, szuka, aby tobie podać swoją dłoń, aby tobie podać swoją dłoń, aby tobie podać swoją dłoń.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Jeszcze jedna gorąca prośba do tych wszystkich, którzy jeszcze tam widzę śmigają pomiędzy motorkami na placu. Zaczynamy nasze najważniejsze, najważniejszy punkt naszego spotkania, mszę świętą, w której będziemy chcieli prosić o to, żeby wszyscy, którzy teraz tu przyjechali, mogli tu jeszcze szczęśliwie cało i zdrowo wrócić. Żeby to wszystko, co przed nami, piękne, fajne i dobre, miało też szczęśliwy koniec. Dlatego wszystkich, którzy jeszcze są gdzieś tam daleko, proszę i zapraszam, żeby zgromadzili się przez ten, na ten czas jak najbliżej kościoła. Moi drodzy, no właściwie cóż, wszystko, co chciałem powiedzieć na dzień dobry, jest nic nie warte. Dlatego, że w najśmielszych oczekiwaniach po naszym ostatnim jesiennym imprezy zakończeniu mówiliśmy, a tysiąc pięćset będzie. Odważniejsi wołali dwa tysiące. No to jak chcecie wiedzieć, co tu się dzieje, to wystarczy ruszyć do góry, a potem na dół. Będziemy wiedzieli w miarę dokładnie, bośmy rozstawili czujki i liczą. Wstępna informacja jest taka, że jest daleko poza trzy tysiące. Więc cóż, nie wiem, czy nas to przerosło, ale z tego przerośnięcia, tak to chcę powiedzieć, niezmiernie się cieszę.
Nikt chyba nie widział naraz na Podkarpaciu tylu motorów. Teraz niech wiedzą, że nas jest wielu, a będziemy jeszcze robić co tylko się da, ale o tym potem, żeby dobrze na nas patrzyli i dobrze o nas mówili. Będziemy nad tym pracować. Moi drodzy, po pierwsze chciałem powiedzieć dzień dobry i powitać wszystkich, którzy przyjechali. Z tego co wiem, niektórzy z bardzo daleka. Już wczoraj koledzy przyjechali aż z Cieszyna, spod czeskiej granicy. Był kolega, który gdzieś tam jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów wyżej Warszawy musi jechać. Z Zamościa, Lublina i z bardzo wielu innych miejsc. Myślę, że to nasze tutaj wspólne bycie razem jest tylko dowodem na to, że takie spotkania są ważne i potrzebne. No to w tym miejscu nie należy zapomnieć powiedzieć Bozi dziękuję, bo to pogoda sprawiła, między innymi pogoda sprawiła, że jest nas dzisiaj tutaj tak wielu. Moi drodzy, musimy zrobić dzisiaj wszystko, żeby wszyscy bezpiecznie, cało i zdrowo do domu wrócili. Jeden dzwon już był. I wystarczy. Więcej nie przewidujemy.
Zmienił moje życie, odkąd poskładałem go. On wyleczył mnie z kompleksów, dał mi swoją moc. Nigdy mnie nie zdradził, nie zawiódł ani raz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już ze czterdzieści lat. Ale mój to jest to, kocham go,
Chcemy być pierwszym środowiskiem, o którym mówią dawcy organów, które to hasło obróci w słowach na pozytyw. Chcemy być dawcami organów w sensie pozytywnym, jako środowisko zamanifestować naszą dobrą wolę i chcenie, żeby po prostu w tej sprawie zrobić coś dobrego. Pierwszym krokiem jest świadomość, wiedza i podpisanie tej karteczki, którą żeśmy w trzech tysiącach sztuk rozdali. Jeśli choćby jakiś procent y, tych oświadczeń zaowocuje, no to mamy jak gdyby ewenement w skali na pewno południowo, południowej Polski, gdzie pobrań na sto zgonów jest dwa, więc promil nawet nie wychodzi. Jak mówię, to w Szczecinie na sto jest trzydzieści sześć. To jest zupełnie inny świat.
On zmienił moje życie, odkąd poskładałem go. On wyleczył mnie z kompleksów, dał mi swoją moc. Nigdy mnie nie stracił, nie zawiódł ani raz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już ze czterdzieści lat. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój to jest to, kocham go, kocham go.